W czwartek, szesnastego listopada w Collegium Polonicum w Słubicach odbyła się kolejna konferencja z cyklu Ewolucja systemu politycznego. Temat konferencji to demokracja przedstawicielska versus demokracja bezpośrednia wobec współczesnych wyzwań.
Dzisiaj mamy kolejną konferencję z cyklu Ewolucja systemu politycznego. W tym roku poruszamy temat demokracji przedstawicielskiej i demokracji bezpośredniej, czyli właściwie doświadczamy trochę naukowo tego, co doświadczaliśmy miesiąc temu w wyborach i, i, i referendum ogólnokrajowym. Cieszymy się, bo konferencja spotyka się z dużym zainteresowaniem badaczy z całej Polski. Mamy reprezentowane praktycznie wszystkie uniwersytety ze wszystkimi najważniejszymi ośrodkami politologicznymi. Jest też sporo prawników, którzy no, ubogacają to doświadczenie politologiczne. Konferencja jest organizowana przez Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa U A M w Poznaniu, a także przez Ośrodek Badań i Edukacji Europejskiej. I to, co nas szczególnie cieszy, jest również dofinansowana z Ministerstwa Edukacji i Szkolnictwa Wyższego z programu Doskonała Nauka. Rozmawiamy o tym, co dzieje się obecnie nie tylko w Polsce, ale również w Europie i na świecie, bo mamy duży kryzys demokracji, nie tylko demokracji przedstawicielskiej, ale demokracji również bezpośredniej. Mamy duży poziom populizmu, który zalewa nie tylko Europę, ale i cały świat. A jeżeli mamy populizm, to mamy również polaryzację społeczeństwa, społeczeństw, problemy, które pojawiają się w społeczeństwie i oparte są właśnie na tym podziale politycznym.
Problem to jest, że coraz więcej ludzi głosują na partie antydemokratyczne. I powód jest, że tradycyjne partie polityczne e, nie funkcjonują jak powinny. I muszą się regenerować, muszą zmienić, muszą dać e, przykłady, e, muszą być odpowiedzialne i starają się funkcjonować jak e, partie demokratyczne. E, problem to jest, że wie, oni, oni nie są odpowiedzialni. Oni obiecują, obiecują, a później nie, nie, nic nie dają. Też jest problem, że nie są transparentni. Robią te rzeczy, finansują się jak nie powinny. I to też oni nie chcą mieć zmiany. Robią wszystko, zmieniają instytucje w kraju, żeby opozycja nigdy nie weszła do, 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 do rządu. I to jest problem, bo demokracja to jest alternacja, to jest zmiana. I e, to musi się skończyć. To jest taka tendencja autorytarna. Wizja demokracja jak tylko ja reprezentuję, inni nie reprezentują. I to e, nie jest demokracja.
Kolejna konferencja z cyklu Ewolucja systemu politycznego to ciekawe wystąpienia i interesujące dyskusje na temat dwóch form demokracji, a także szczegółowa analiza przeobrażeń systemów politycznych państw dzisiejszej Europy i świata.